Na minusie, pod kreską jest zdecydowanie Wisła Kraków, drużyna, która przegrywa z Podbeskidziem Bielskobiała. Musimy o tym porozmawiać, bo Wisła przeżywa kryzys no nie od tygodnia, nie od dwóch, a chyba dalej. Gdyby nie, przykro mi to stwierdzić, błędy sędziów, to Wiślacy mieliby jeszcze mniej punktów, byliby gdzieś w środku tabeli, a nie na czwartym miejscu. Co się dzieje z Wisłą, panie Andrzeju?
Zgadzam się. Przypomnę tylko tutaj tych, prawda, telewizów, którzy nas, prawda, oglądają, słuchają, że kiedy byłem przez pana zaproszony i był Mateusz Borek, potem był Jacek Bednarz i myśmy również poruszali wtedy wspólnie z panem temat Wisły, a więc ten temat jakby wraca, czyli jakby potwierdza słuszność tamtych uwag, które żeśmy zawierali. Wisła, ja pozwoliłem sobie dzisiaj na takie określenie, kiedy byłem zaproszony przez telewizję Polsat Sport do Cafe Football. Wisła nie zrobiła postępu w tym roku. Ja wręcz twierdzę nawet, że gra gorzej niż grała. Natomiast my szybko bardzo kreujemy na podstawie tego, że Jagiellonia zagrała słabiej i straciła niby prawie że pewny tytuł mistrza Polski, prawda, i odpadła nawet z miejsca medalowego. Wisła to bardzo ładnie z panem Maaskantem wykorzystała. Natomiast w tej chwili, mało tego, trener sam przecież powiedział, że on tak grając, nawet jak tutaj, kiedy przegrał na Legii, użył takiego określenia trochę dziwnego, że nawet ta dyspozycja mu starczy, że on wygra wszystkie mecze w październiku. No i się teraz sam przekonał, że nie odpowiada to prawdzie. Jest to jeszcze młody człowiek, 42-letni, i sądzę, że ta opinia, którą wydał o nim Co Adriaanse, jeden z najlepszych trenerów, jacy w tej chwili pracują w Holandii, chyba jest słuszna. Mnie się wydaje, że nieco więcej pracy, nieco więcej, prawda, zaufania, a jednocześnie to wyraźnie świadczy o tym, że mając tak wyrównany, powiedzmy sobie, skład, to taką możliwość rotacji, którą zresztą trener stosował, że jakby gdzieś musiał być popełniony błąd, bo tam jest absolutny brak dynamiki, absolutny brak jakiejkolwiek wizji, koncepcji gry. I przypomnę, że to Podbeskidzie, bo o nim dzisiaj mówimy, wspaniała bramka Dancika w dośrodkowaniu Patejuka po rzucie wolnym, strącenie piłki głową nie do obrony. No, znowu oskarżam między innymi tych obydwu dwóch środkowych, prawda, obrońców, których są ciągłe zastrzeżenia i trudno, żeby tego trener nie widział. Natomiast no, jest wiele momentów, kiedy można tą grę lekko ustawić, a Bogdan Basałaj, który jest prezesem po raz drugi, człowiek, który również był trenerem, co prawda w zespole trzecioligowym, a znam go bardzo dobrze, przecież można troszeczkę nieco przesunąć całą linię obrony w stosunku do miejsca, w którym jest położona piłka i tak dalej, i tak dalej, ale nie chciałbym tutaj się rozwodzić, bo to trener Maaskant ma wiedzieć, co ma zrobić z drużyną, natomiast są wyraźnie pod kreską i jeśli nie nastąpi nadzwyczajna mobilizacja w meczu z Fulham, no to może mieć Wisła szalone kłopoty, tym bardziej, że jak przekonaliśmy się w ostatnim meczu właśnie przeciwko Fulham, wykluczenie Chaveza w samej końcówce w 90. minucie spowodowało, że ostatnie 3,5 minuty chyba, które sędzia przedłużył, już trzeba było się dramatycznie bronić tego wyniku we własnym polu karnym. A więc coś się dzieje w Wiśle nie tak i to jest tylko ten, kto jest na co dzień w drużynie, powinien mieć, powiedzmy sobie, właściwą diagnozę, co robić dalej. My z tego miejsca możemy tylko wyrazić swoją dezaprobatę, a jednocześnie pochwalić trenera Kasperczyka, który bądź co bądź ograł Legię na wyjeździe, prawda?
Ograł Legię, ograł Wisłę.
Ograł Wisłę na wyjeździe. Przypomnę, że w ćwierćfinale Pucharu Polski również Podbeskidzie tą samą Wisłę z tym samym panem Maaskantem, który wtedy powiedział, że to jest wypadek przy pracy, również po raz pokonuje ją na jego własnym terenie. I taka jest, powiedzmy sobie, piłka, to jest ten fenomen, który kocha kibic, kibic oczywiście z Podbeskidzia, bo dawali temu wyraz zachowaniem swoim na trybunach, a jednocześnie no, dezaprobatę własnego kibica, która jest przyzwyczajona, nie mówiąc o właścicielu panu Cupiale, który jednak wykazał i wykazuje nadal bardzo dużą cierpliwość i wiarę i cieszymy się, że pracuje w piłce, że wykłada pieniądze, że ta Wisła, to co powiedzieliśmy u pana w audycji między innymi, jeżeli nie poprawi swojej dyspozycji, a ma kim, to bardzo się obawiam, co będzie z Wisłą, kiedy zakończą ci zawodnicy swoje kontrakty, bo są niektórzy w tym wieku, że ich już nikt nie kupi. I będą musieli odejść. Kto na ich miejsce? Zdolny czekaj, co dalej? Zdolny Bród, co dalej? I tak dalej, i tak dalej. I tutaj znowu pochwała dla Lecha, pochwała dla Legii, również pochwała dla kilkakrotnego mistrza Polski w kategoriach juniorów i młodej ekstraklasy Zagłębia Lubin wbrew pozorom, mimo że im powiedzmy sobie na razie nie idzie, ale pewno będziemy o tym mówili, ale sądzę, że jest to moment do zastanowienia się i na pewno jest w tej chwili w Krakowie. Są to gorące narady pod przewodnictwem szefa.
No i są przede wszystkim test mecze takiej wielkiej wagi, bo Fulham, a później derby z Cracovią.
Tak. Ja wiem tylko, panie Przemku, tu jest problem inny, to co mówiłem, bo to na to pytanie tylko Maaskant może odpowiedzieć i trener Bar, który bądź co bądź jest również świetnym fizjologiem, na jakim etapie przygotowania, jak wygląda drużyna, bo to, że nawet będzie mobilizacja, jest takie słynne powiedzenie w naszym zawodzie. Zawodnik przetrenowany nic mu nie pomoże. Zawodnik niedotrenowany jest mobilizacja patriotyczna albo mobilizacja finansowa na dane konkretne 90 minut. I tutaj na to pytanie ja nie umiem panu odpowiedzieć. Być może, że w tej chwili na pewno kierownictwo, pan Basała i pan Cupiał, sam Maaskant, pan Bar, że znajdą, powiedzmy sobie, ten moment, jak ten zespół, prawda, odbudować na miarę włożonych środków i aspiracji, żeby walczyć w przyszłym roku o Ligę Mistrzów, bo już tu parę drużyn się ubiega. Dzisiejszy mecz z Lechem potwierdził, że będzie to arcyciekawy wyścig co najmniej czterech drużyn.